Pozytywne nastawienie jest, duża chęć do pracy. Miejmy nadzieję, że wyniki później pójdą w parze. Na pewno tam w dłuższej perspektywie są większe cele, no ale wiadomo, że musimy się skupić na tym, co jest teraz i na tym najbliższych kilku miesiącach. Powstaje nam walka właśnie o Mistrzostwo Polski, musimy wszystko zrobić, żeby to sobie zapewnić. Oczywiście wynik jest ważny, myślę, że też, żeby ten styl był jeszcze lepszy. Na pewno też nad tym będziemy pracować na tych obozach. Dopiero pierwsze zajęcia, na pewno dzisiaj taki trening wprowadzający, jak było widać, dużo zajęć z piłką. Myślę, że to jest dla nas piłkarzy najfajniejsze, ale sądzę, że właśnie te zajęcia na samych obozach już będą dużo, dużo cięższe, no będzie troszeczkę siły, wytrzymałość, no i mecze sparingowe. Myślę, że one będą wyznacznikiem tego, co trener będzie chciał nam przekazać i w jakim stylu mamy grać. Jak dorastałem, to trener Berg jeszcze grał w Manchesterze United, więc go pamiętam z boiska. Jako trenera jeszcze nie miałem przyjemności go poznać. Pierwsze wrażenie bardzo, bardzo pozytywne. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie się dobrze układała.
Coś wam powiedział ciekawego?
Oczywiście powiedział, że wymagania będą duże i że będzie chciał, żeby każdy z nas robił postępy i stawał się lepszym zawodnikiem, więc myślę, że w tym kierunku to będzie wszystko szło. Myślę, że też każdy będzie chciał się pokazać nowemu trenerowi, więc myślę, że jeśli będzie ciężka praca właśnie w połączeniu z tą myślą szkoleniową nowego trenera i wszyscy będą zadowoleni, będą wyniki, będą sukcesy i każdy z nas się będzie rozwijał.
Myślisz, że to będzie taka mocna, mocna, solidna szkoła angielskiego futbolu?
Może troszeczkę będzie tego brytyjskiego i trochę tego skandynawskiego. Wiadomo, że trener jest z Norwegii. Jak mówię jeszcze, swojej filozofii samego grania nam nie przekazał, bo to zbyt krótki czas, żeby poruszyć wszystkie tematy. No ale tak jak mówię, dobry, fajny początek, wszystko było miło. Pierwszy trening bez kontuzji, więc oby tak dalej. Wydaje mi się, że trener obserwował już na pewno nasze spotkania i nas zna, do niektórych zwracał się nawet po imieniu, ale myślę, żeby się bliżej poznać, to że tak powiem, 2-3 godzinki nie wystarczą, a jednak dłuższy okres czasu. Myślę, że ten czas właśnie, kiedy będą przygotowania, obozy, będzie też moment, żeby porozmawiać pewnie na osobności i się bliżej poznać.
Kuba, powiedz mi, czy jeszcze tak wrócę do trenera Urbana, czy to dla was było duże zaskoczenie po tym meczu w Zabrzu, że już na drugi dzień zmienił wam się trener? Jak w ogóle to przyjęliście? Czy zdążyłeś się pożegnać z trenerem, czy...
To znaczy mi się wydaje, że no nie zdążyłem się pożegnać. No myślę, że my jako zawodnicy nie powinniśmy za bardzo takich spraw komentować, bo to też było w gestii tu władz klubu, podjęli taką, a nie inną decyzję. Tak jest właśnie w piłce, że niektórzy przychodzą, jedni przychodzą, drudzy odchodzą i tak się to wszystko toczy. Ten prezes na pewno ma swój punkt widzenia i chce, żeby ten klub się rozwijał i wybrał, że tak powiem, taką drogę, a nie inną. Ja na pewno też żałuję trochę, że trenera nie ma, bo jednak myślę, że samo zwolnienie trenera to jest też w jakimś stopniu no, taka nasza osobista porażka zawodników, no bo trenera się zwalnia, jeśli drużyna nie składa tych oczekiwań, jakie są wobec niej, więc ja to też troszkę jako swoją porażkę potraktowałem No i tyle, no. Będzie trzeba walczyć dalej i nowy trener, nowe nadzieje.
Powiedz mi, jak skomentujesz w ogóle, ta zmiana właścicielska coś może zmienić w klubie? No jesteś najbardziej doświadczonym zawodnikiem, więc jakoś to wszystko przeżyłeś, więc...
To znaczy, czy zmieni, to się okaże. Jeśli jak przychodzi o ITI, to możemy na przestrzeni tych 10 lat zobaczyć, jak wielkie zmiany zaszły w samym klubie, w strukturach, czy też jak wygląda teraz ten, jak wyglądał wtedy, więc myślę, że świat się zmienia, na pewno nowi właściciele też będą chcieli wdrożyć różne nowe rzeczy i zrobić wszystko, żeby Legia stawała się jeszcze mocniejszym klubem, nie tylko tutaj na krajowym boisku, ale przede wszystkim w Europie, bo myślę, że to jest taki cel teraz, który ma być spełniony na przestrzeni kilku lat.
A jak w szatni z angielskim? Potrzebny będzie tłumacz? Czy?
Znaczy, może do Wojtka Pawłowskiego zadzwonimy, to nam przetłumaczy parę rzeczy. Ja tak na poważnie, to myślę, że trener posługuje się takim angielskim dosyć zrozumiałym. Ja wszystko zrozumiałem, myślę, że większość kolegów też, a jeśli nie, to myślę, że może to będzie taki bodziec, żeby zacząć naukę angielskiego, bo wtedy ta komunikacja będzie dużo lepsza. Myślę, że to jest akurat bardzo ważne, żeby rozumieć to, co szkoleniowcy uczy.
A jak się zapatrujecie na to, że trener Berg zapowiedział już, że będziecie mieli dużo więcej treningów, dużo też więcej zajęć taktycznych, teoretycznych? Czyli już nie będziecie spędzać tak, będziecie spędzać więcej czasu po prostu w klubie.
Znaczy, powiem tak, że ja osobiście zawsze dużo czasu i tak tutaj spędzałem, więc dla mnie to nie jest kłopot. To jest nasz zawód. Myślę, że też w piłkę nie gra się wiecznie, trzeba wykorzystywać te momenty, kiedy można pracować i się doskonalić. Ja myślę, że to jest najlepszy moment do tego, żeby właśnie te umiejętności podnosić. Jeśli będzie ciężka praca, będą mi duże efekty, więc ja jestem jak najbardziej za. Myślę, że większość chłopaków też, bo nawet już dzisiaj widziałem, dużo z nich przyszło nawet przed zbiórką i nadrabiało zaległości, więc myślę, że wszyscy są gotowi na ciężką pracę.
Dziękujemy.